Cześć, siemanko ziomeczki, ja jestem T G C, a ze mną jest.
Grzechu, witam.
No i dzisiaj kolejny odcinek z minibossów i bossów. Dzisiaj przedstawimy wam jednego minibossa i jednego bossa. Minibossem będzie taka pszczoła, ale to już wam Grzechu opowie.
No, y, na początek idzie Eater of Worlds. Ma on siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt pięć życia. Po zabiciu jednej z jego części rozdziela się on tak jakby na pół. Y, Jest max chyba tam cztery połowy. Dropi z niego Shadow Scale potrzebne do zrobienia kilofa oraz zbroi.
Ale to już wam pokażemy później item.
Także dobrze.
A, te, a teraz walka.
No to teraz pokażemy wam walkę.
Tak wygląda przywoływaczka, jest to takie, no, warm food, czyli jedzenie. O, rzuć na to trochę. Jest to takie, no i jedzenie zepsute, tak mi się wydaje. A więc, dobra, spróbujmy przywołać.
Nie chciałem.
No, jak... On zbyt trudny dla nas nie jest, a...
Tak. Trudniejsze bossy zaczną się dopiero później, jak, zabi- jak pokażemy wam już wszystkie pre-hard mode.
No dobra, zabiliśmy go.
Dobra. Ej, jego jeszcze głowa tu latała.
Czy ja zebrałem jakieś z niego itemy?
Teraz...
Chyba nie.
No, z niego nie ma nic ciekawego. No,
I teraz chyba e, zrobimy cięcie i za chwilę wam pokażemy tą pszczołę. A więc za chwilę wracam.
no wracamy po cięciu.
Ale już po krótkim, dokładnie. I to jest ta pszczoła.
Tak wygląda jej przywoływaczka. Żeby ją przyzwać, wystarczy ją uderzyć. Ma ona trzy tysiące czterysta H P, dropi z niej dziesięć golda, pistolet na manę, miecz oraz łuk. Wszystko, wszystko na to jest trzydzieści trzy procent. Dropi z, yy, na drop nektaru jest sześć i pół procent, latającego monta, takiego pszczołkę jest pięć procent. Dropi także strój pszczoły. Przy...
Wow.
A ja to miałem mówić. Dobra, <laughs> dobra.
Ja się nie opieprzam.
Zebrałeś itemy.
Dobra, no to to jest tak.
Dobra, teraz krótkie cięcie i widzimy się w omawianiu przedmiotów.
Dobra, no to chwila i za chwilę jesteśmy. Dobra, jesteśmy już tutaj na naszej arenie. No i pierwsze itemy, które e, omówimy, czyli z tego robaka pierwszego, którego widzieliście. No i Grzechu nam tutaj omówi.
Pierwsze to jest takie Shadow Scale. Z tego robi się właśnie kilof, zbroję. I myślę, że to innego zastosowania nie ma. Drugie to jest właśnie Demonite.
Z tego można zrobić... Właśnie to jest potrzebne, aby zrobić zbroję, miecze, kilofy i te wszystkie rzeczy. No i poza tym to już raczej nic z niego nie dropi. A teraz B. Widzie... Z tamtej pszczoły dropi tak. Nie. To zmniej... Będą latały koło nas pszczółki, jeśli coś nas uderzy. To, to Beeswax nie wiem dokładnie do czego służy, nie interesowałem się.
Ja może to przedstawię.
Bottled Honey to, to jest taki jak potki, odnawia tylko ile tam dokładnie?
Jeśli...
osiemdziesiąt H P?
Yy, pięćdziesiąt.
No wyrzuć, bo ja nie wiem, co mam omawiać. Łuk wyrzuć.
Yy, Okej. Łuk to jest... Wyrzucę ci tutaj ogólnie to wszystko.
A, ja już...
I tu. I tutaj ten łuk.
Dzięki tej różdżce można postawić właśnie takie coś. Bottled Honey odnawia osiemdziesiąt H P, wygląda to tak. No i ten łuk. Yy, no, zamienia drewniane strzały w takie yy, strzały B. No, w pszczoły.
Pszczele, tak.
No, w pszczoły zmienia. No i myślę, że to już wszystko. Ma on trzydzieści dziewięć obrażeń, nie jest on najgorszy. Pokaż im statystyki jego.
No, mam dwadzieścia sześć range damage, yy, cztery critical strike chance, fast hit, very weak knockback, no i ogólnie to zamienia zwykłe strzały w pszczoły. No i to chyba by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że Wam się spodobał. No i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z Terrarii, poprzednich odcinków z Sagą. No i komentujcie, lajkujcie. Na razie.
Cześć.
No, na razie.